Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku z Żabką będziemy nagrywa nagrywać TikToki i zobaczcie, jest tutaj koło fortuny, na którym możemy tutaj, jak widzicie, y, mamy na przykład jakiś rekwizyt, telefon, tablet, kamera, laptop i z tych rzeczy, co wylosujemy, musimy nagrać TikToka. Po prostu musi być to w TikToku. No, no rozumiesz, Żabka?
Rozumiem, rozumiem. Wszystko rozumiem.
Więc dobra, zaczynamy. Y, ty możesz robić swojego TikToka, a poczekaj, ja ci wylosuję na początku. Okej.
Zgoda. O właśnie, koło fortuny.
No ty masz y, nożyczki, ty masz nożyczki. Okej.
Okej, nożyczki.
A ja...
To zróbmy coś takiego.
No a ja co będę miał?
Czekaj.
Ja mam... Grimace Shake. Ej, dobra, spoko. Więc zabieramy się do TikToków i będziemy sobie oceniać. Dobra, Żabka już się zabiera do roboty, ja też. Więc dobra, lecimy tutaj, bierzemy sobie...
Tylko patrzę na film, który robiłem rok temu.
Ano, patrzcie widzowie, to są nasze te, gdzie jest mój profil? Zobaczcie, tu są TikToki, które robiliśmy w, na moim poprzednim kanale. To był mój poprzedni kanał. No. Ale, no. Nie rozumiem tego. Dobra, Żabka, to robisz TikToki?
Robię.
Dobra, to sobie, yy, to ja też właśnie robię. Ojej, ojej, oj. Dobra, zróbmy sobie coś takiego, że wezmę sobie to. Jakiś rap, nie wiem. Baby rap. Okej, dobra. Yy, teraz weźmiemy sobie jakiś przedmiot, czyli oczywiście Grimace Shake. To jest najważniejsze. Zróbmy tak, że na razie bez, że tak sobie idę. Okej. Żabka, już robisz?
Robię, robię.
Dobra, teraz robimy tak i tak. Okej, i... Mm, gdzie to jest? Gdzie to jest? Okej, nie to. Ból. O, dobra, to. Dobra, jest. Jak to wyglądało ten TikTok? Ej, no git.
O, ja już robiłam.
Zrobiłeś?
Tak.
To ja właśnie, ja właśnie też, więc dobra. Y, więc ja wchodzę w twój profil, oglądaj. Ty masz nożyczki.
To wiesz?
Ty masz nożyczki, tak? Ono, ka o, fajna nazwa. Co jest, jakie fajne. Oj.
No nie wiem, no zobaczmy twój.
Ej, mi się podoba. Ej, fajny. Ja, ja, ja to oceniam mm, no osiem na dziesięć, mega spoko.
Mm.
Okej, a, a jak ty mi oceniasz?
Ja twój? Szczerze? Czekaj. Szczerze?
No, jak?
Czekaj.
No, co tam żabka, jak oceniasz?
Oczywiście widzowie, subskrybujcie kanał, ponieważ to jest bardzo ważne.
Ale tak szczerze, obiecuję, że to moja szczera opinia.
Okej. Okej, dziewięć na dziesięć. Więc dobra, żabka teraz y, już ci losuję, co musisz następnego. Zaczynamy od żabki. Żabka musi... Masz telefon. Nie. Tablet. Tablet. Musisz...
Hmm.
Tablet. Tablet.
Ej, to fajnie.
Tablet, tak?
Tak, tablet. Dobrze, to czekaj.
Okej, a ja... Ja mam...
Items.
Telefon ja mam, aha.
Tablet i...
Dobra, ja mam telefon, więc ty masz tablet, ja mam telefon, więc dobra. Pójdźmy sobie gdzieś tam. Na początku zobaczmy, jak ten telefon funkcjonuje. Normalnie klikna, klikam i on dzwoni.
Awatar. Czekaj, gdzie są minki? Minki.
O, ja chyba wiem, co ja zrobię.
Ej, gdzie minki?
Okej, to...
W sensie twarze.
<laughs> Twarze? Nie wiem, czekaj. Yy, zróbmy sobie tak.
Ej, to twarzy nie ma. Aha. A dobra, tu jest są.
Sobie idę, tak? Czekaj, o tak. Okej, że taki pisz. E, okej. I nagle zrobimy sobie takiego skinka fajnego. To sobie zdejmiemy i to też. Weźmy sobie na przykład takiego robota. Jak tam żabka ci idzie?
Bardzo dobrze, szczerze mówiąc.
No mi też bardzo nawet, można powiedzieć. Okej, to.
To się cieszę.
Okej, no dzięki. Jakieś spodnie. Tak, okej. Dobra, i potem pójdziemy sobie tam. Okej, i zrobimy takie coś. Yy, potem, hmm, takie coś, że tak ten, no ale to jest bez <laughs> sensu, co ja właśnie robię. Dobra. Okej, teraz bierzemy mojego skinka. To jest, to jest tak szczerze bez sensu to, co ja właśnie robię. Okej, idziemy sobie tu. Bum. Dobra, powiedzmy, że skończyłem. Dobra, ja skończyłem. Nazwę to... Telefonik. Okej, telefonik. Ja już wstawiłem swojego TikToka i poczekamy.
Ja też.
Już? Okej.
Aha. Czyli?
Okej, już zrobiłeś, więc ja... Mam tutaj... Aha, nie mogę sobie zaintować. Dziwne. Dobra, obejrzymy żabki TikToka. Tablet, okej.
Uuu. To jest ten TikTok? Nie, to jest X D D D.
Ej, co jest?
To jest...
Ale ci to wyszło!
Ej, ci też!
Ej, dobra, szczerze, ale szczerze, nie bądź zły, ale szczerze to.
Ja ci... O- Nie no, ty masz spoko nawet. Ja ci ocenię dziewięć na dziesięć. Mega spoko. Spoko, mi się podoba. Więc y, czas na losowanie następnego rekwizytu. Tak, następny rekwizyt, okej. Kręcimy kołem i... Tablet już był. Więc sobie to us... Więc sobie to usuniemy już może. Okej, bum, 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 kręci się, kręci. Ty masz książkę. Czyli twoja, twoja nieznawidzona rzecz, okej. Ty masz książkę, a ja mam gitarę.
Mhm. Okej, to to będzie coś takiego.
Okej. No to zabieram się już do pracy. Muszę na początku się wybrać na dwór, bo na dworze tak fajnie. Ja wiem, co ja zrobię. Wezmę sobie gitarę. O, ja mam taki pomysł zawalisty, dobra. Wezmę sobie nie baby rap. To? Kolor. O to. Dobra, bierzemy sobie tą. Yy, potem... Oczywiście najważniejsza w tym rzecz jest gitara.
To jest cringe'owe to, co zrobiłem.
Nie no, spoko. Czekaj. Okej, potem zmienimy sobie jakiegoś skinka szybko. Żebym się długo zbytnio nie męczył. Nie wiem, jakiegoś prosiaka.
Mm, mm, mm.
Okej, to. Potem to zdejmę. Dobra. Trzeba jakąś monetę dać. Nie no, dobra. Jakąś emotkę. Hmm. Jakby to emotkę dać? Nie tą, nie tą, tą nie. Okej, to. Wiem, wiem. Czekajcie. Pum. Potem zmienimy sobie skinka na mojego. Klikamy oczywiście w nic innego jak... Co ja miałem? Gitarę. Okej, nie klaszczę, ja już nie chcę klaskać, halo. Pomocy, ja już nie chcę klaskać, okej. Pum, pum. Okej, teraz trzeba zrobić znowu <laughs> ponownie tą ślinkę. Czyli tak, to usuwam, bo włosy miałem, więc to, przedmioty. Okej.
Dobra, tak wystarczy. Nazwijmy to gitarka dwa zero dwa pięć. Już. Gitarka. Nawet dobrze można powiedzieć, że wyszło. Więc widzowie, ja tutaj zrobię cięcie i zobaczymy, jak tam żabki pójdzie. Dobra, żabka już skończył TikToka, więc wchodzimy na jego profil. Tutaj i uwaga, bum! Koniec. Tutaj czyta książkę sobie żabka. Cieszy się. Idzie nagle żabka jakaś z torbą. Też czyta książkę. Wow. I cieszy się z tej książki. Ej, nie no, i to jest nawet spoko. Dałabym taką mocne osiem i pół na dziesięć. Mega spoko.
Padasz! No to ja to.
Nie no, mi się, mi się podoba, więc dobra, y, już chyba, już y, zabieramy się na kolejną rzecz, ko, no, na kolu, na koło fortuny.
Dobra.
Dobra, żabka, co myślisz, że będziesz miał?
Dobra. Szczerze?
Telefon już był.
Myślę, że ks- telefon.
Telefon już był, więc sobie usuniemy. Dobra.
Telefon ma?
Y, ty masz y, dziecko! Okej, dziecko.
O.
A ja co mam? Błagam, błagam, coś fajnego.
Dwa, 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 rozumiesz?
Coś fajnego. Mikrofon.
Osiem.
Okej, dobra. Nawet jest spoko. Ja obstawiam, że mi bardzo dobrze pójdzie. Jeszcze nie było żadnego dziesięć na dziesięć, więc teraz się postaram, żebym miał tę dziesiątkę. Tu się da wejść? Da się wejść, okej. Dobra. Przecież to jest taki zawalisty pomysł, że to jest hit. Okej, takie coś. Czaszkę sobie weźmiemy. Okej, zróbmy tak, żeby on klaskał. Okej, potem zmieniamy postać. Ja się tutaj mega wykażę na tej pracy. Okej, bum, bum, bum. Tą maskę. Ta maska mi się mega podoba z Breaking Story. Okej, bum. Jeszcze raz. Pa, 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 pa. Okej, popcat. Dobra, bum. Teraz bierzemy sobie to. I weźmiemy jakiegoś halloweenowego skina, bo już się zbliża Halloween. U tego. Można powiedzieć, że jest jeszcze... U tego! Clown, okej, tylko musimy to usunąć. To. I oraz popcata, tylko gdzie jest popcat? Tu. Okej, tak, tak, tak. Pum. Pum. Klaszczę sobie. Teraz zmieniamy postać na kogoś takiego straszniejszego. Jak tam żabka ci idzie? Mam nadzieję, że dobrze.
Już skończyłem.
Już!
No.
Tak szybko? Co jest?
Słabo mi wyszło, ale przynajmniej coś.
Bo ty miałeś... Co ty miałeś? Yy, dziecko, aha.
Dziecko.
Okej. Okej, i teraz robimy ostatnią rzecz. Najważniejszą. Oczywiście, bo bym zapomniał oczywiście o tym, o tym rekwizycie.
Yy, idziemy na przedmioty i mikrofon. Okej. Bum. Okej. I teraz pum, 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 pum. Coś takiego. O! Nie no, czuję, że to mi bardzo dobrze wyszło. Okej, dobra. Wstawiam. Mikro. Mikro nazwę. Dobra, skończyłem. Czas, idziemy zobaczyć TikToka żabki, bo szczerze mówiąc nie mogę się doczekać. Okej.
Ja tak samo z twoim.
Pum. Six, seven mangos? Mustard?
Czekaj.
Yy.
Yy...
<laughs> Okej.
Co? A ty co wylosowałeś?
Ja wylosowałem mikrofon.
Mikrofon. Szczerze, mocne dziesięć na dziesięć.
Dzięki, ale ty... Ta ostatnia mi się podobało. Zmieniam na siódemkę.
Czekaj, zrobię jedną rzecz.
Dobra. Więc chyba ostatnie na dziś koło fortuny. Bierzemy... Dobra, losuję, uwaga. Coś mi się popsuło, nie wiem, o co chodzi. Coś...
Ej, fajnie? Zrobię?
Dobra, kręcimy kołem fortuny. Uwaga, co będzie? Ja mam... Laptop był, laptop by... Był laptop?
Nie!
No to masz laptopa.
Tablet był. O dobra, dzięki.
A, no to, ma... no to ty masz laptopa, a ja mam Grimace Shake już miałem. Więc sobie to usunę.
I just want a creamy shake. It's the I like my delicious.
Kamera była. To już troszkę mega dużo rzeczy było. Zapomniałem pousuwać. Okej, uwaga. Laptop, żabka ma, więc sobie też możemy usunąć. Co, ja nie mogę nic trafić. Są ostatnie trzy rzeczy i te wszystkie były. Ej, bez kitu. Te wszystkie rzeczy już były. Oj. Książka. No to dobra, wezmę sobie książkę już. Ostatnia na dziś. Dobra. Czemu jak zawsze kończę TikToka, to mi tepa do tego domu? Nie rozumiem. Dobra. Pum. O dobra, akurat dom się przyda jak na razie do tego TikToka. Yy, książka, książka. Jestem ogólnie mega kreatywnym gościem nawet. Nawet! Nie tak bardzo. <laughs> Okej, weźmy sobie jakieś emotki, emotki, emotki. Okej. Usiądź. Okej, pum. Nagle. Dobra, dobra, dobra. Spokojnie. I się... Jakoś trzeba... O to. Albo nie, to, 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 to. To dam sobie, oczywiście. Musimy usunąć moje rzeczy. To damy sobie jakąś twarz.
Jakąś wkurzoną taką.
Opis dziwny, ale, ale nie zwracaj na niego uwagi.
TikTok. Już skończyłeś?
No?
Tak szybko?
Aha.
Aha. To dziwnie, dziwne.
Ale skończyłem, fajnie wyszło.
A przypadkiem nie zdjąłem tej maski?
A ty?
Ja, ja właśnie już yy, kończę. O, polubiłeś moje wideo. Okej.
Nie mogę się mega doczekać.
Okay. Ja wiem, co ja zrobię.
O nie, opis, o nie, opis się zepsuł. Jak, o, o nie, jak, jak to zedytować?
Good boy. <laughs> Co ja zrobiłem?
No nie no.
Nie, no dobra.
Było taki fajny opis.
Dobra, to będzie zawaliste, co ja właśnie teraz zrobię na ostatnim TikToku. Dobra.
Zrobić?
Będzie zawaliste. To będą dwie rekwi- dwa rekwizyty, ale cóż. Mówię, najważniejsze, że była książka. Usiądziemy sobie jakoś idealnie, o tak, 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 a nie tak, o tak. <laughs> Dobra, zobacz sobie. Książka. K.
Nie wiem, czy powiedzieć, jak wyglądał opis.
Dobra, już zrobiłem, zrobiłem, ok? Yy, I uwaga, hashtag, hashtag, hashtag. Laptop. A może chcesz mi powiedzieć, jak wyglądał opis? Czy jak tylko tak...
Ho od tyłu.
Rekin?
Nie, h o od tyłu. Ho od tyłu.
A. To jest...
Rozumiesz?
No, to jest spoko, ładnie kamero, kamerę oddaliłeś, to mi się podoba. Rzuciłeś laptopa?
Oj.
Mm.
Szczerze mówiąc, dam ci osiem na dziesięć. Dlaczego mnie tepło do, do jakiegoś, gdzie są drzewa?
osiem na dziesięć. Dobra, o, moja ocena to osiem na dziesięć, a ty ile mi dałeś?
Do jakiegoś tu. Wiktor, znaczy, co to ma być za good boy? Nieważne. Moja ocena to osiem na dziesięć.
Nie, no bo patrz, no bo co nie, no bo on czyta książkę, a potem jego mama pa- i wchodzi do pokoju, patrzy, good boy, <laughs> i se idzie tamten na telefonie.
A, no dobra.
Ja cię nie mogę, no dobra. Dobra widzowie, jeśli dzisiejszy film wam się podobał, piszcie w komentarzach. Ogólnie my z Żabką mamy co, y, y, codzienne daily, codziennie jest film, dlatego piszcie w komentarzach.
Prawda?
No i trzymać się, elo! Cześć Żabka.
No.